Franek, zostaw te kaczki, dziewczynę se znajdź! Cholera, mówili, żeby elektrycznego nie kupować. Na wsi to zawsze jest coś do roboty. Na przykład trzeba zasiać zboże, żeby mąka była. Mąka, mąka. Ty durna babo jedna. Czasem trzeba gnój wyrzucić, bo jak za długo leży, to się muchy zlatują.
Nie no, ja nie chcę. Nie mogę, nie chcę, weź.
Przydaje się też pomocnik, żeby wyręczyć w najgorszych czynnościach. Dlatego trzeba żyć z humorem, <laughs> żeby nie ocipieć w tej chujni. Rób tam, Franuś, rób. Ja będę patrzył, czy dobrze robi. No. Rolnik, najpiękniejszy zawód świata, bo nawet jak nic nie obrodzi, to i tak będą dopłaty z Unii.